Można powiedzieć, że zemściła się troszeczkę, chciała coś tam namieszać. No i no ja
Simon, Ola wyrzuciła z programu twoją ukochaną Bibi. No i moje pierwsze pytanie, co ty w ogóle wtedy czułeś, kiedy faktycznie Ola do ciebie podeszła?
No. No wtedy byłem w szoku, ja stałem, byliśmy tam w szeregu i ktoś do mnie mówił: Ola, Ola idzie, Ola idzie.
Mhm.
Ja mówię, ja pierdzielę, nie?
Będzie się działo.
Już będzie się działo, nie?
<laughs>
No, ale nic nie mam, nie miałem jej za złe, znaczy, no miałem, byłem wkurzony i to wszystko, ale rozumiałem czemu, tak, no.
Mhm.
Można powiedzieć, że zemściła się troszeczkę, chciała coś tam namieszać, no i no ja ją, można powiedzieć, odpuliłem właśnie wtedy i ten, no i też no rozdzieliłem ją i Michała, on na niego tak czekała długo.
Mhm.
No ale no podeszła do Bibi i no niestety to, co czułem, no to byłem w szoku, Bibi też była w szoku, bardzo się, jak to powiedzieć, no nie czułem się dobrze z tym, ale dopiero tak na następny dzień właśnie tak odczułem, no, że było brak, naprawdę brak mi Bibi, bo nie było jej nigdzie, nie mogłem z nią porozmawiać, nie mogłem się pocałować z nią, nie mogłem, no żadnego kontaktu, no nie ma Bibi.
Mhm. Mhm. A masz żal do Oli, że zrobiła taki krok?
Nie, teraz to w ogóle nie mam żalu, no to jest program, no coś musi się dziać, ale wtedy byłem wkurzony na nią i to będzie pokazane, że...
Mhm. I wy faktycznie w programie mam wrażenie, że Ola była jedną z najmniej lubianych uczestniczek, że gdzieś tam źle wpływała na Louis, tutaj oczywiście cytuję. Dzisiaj jak na to patrzysz?
Ja nie wiem, czy Ola jest najmniej lubiana, ja bardzo lubię Olę, wszyscy, co są w hotelu, bardzo lubią Olę.
Mhm. Mhm.
No i Ola naprawdę jest super dziewczyną, uwielbiam ją i nie wiem, no to, co robiła w hotelu, to jak to było pokazywane i w ogóle, no to było takie, no nie na rękę można powiedzieć, no takie trochę ciosy dla innych chłopaków, co próbowali relacje z nią zrobić, ale w życiu prywatnym i nawet w hotelu, no wszyscy uwielbiali Olę i była bardzo dobrą koleżanką, wiesz, Bibi, dlatego też nie chcieliśmy jej wtedy wyrzucać.
Mhm.
Też moją koleżanką była, ja się nie pokazywali tego, na przykład jak ja byłem w parze z Olą, pierwszy raz, no to my tak się tak dogadywaliśmy się, siedzieliśmy przy jedzeniu i śmialiśmy się cały czas.
Mhm. Mhm.
Jedyna para, co w ogóle z wszystkich, co siedzieli wtedy, jak Sebastian bark złapał, siedzieliśmy przy kolacji i cały czas się śmialiśmy o jakichś tam głupotach.
Mhm.
Ja Olę bardzo lubię.